Tu występuje trupa Madame Iriny?
Ta. Ale wpuszczam tylko za biletami. A teraz to w ogóle żadnego przedstawienia nie ma. Tylko aktory próbę se robią. To co? Dać bilecik?
Podobno nie ma teraz przedstawienia.
Ale bilecik kupić możesz. To co? Dać bilecik?
Nie chcę kupować biletu.
Jak nie, to nie. Za darmo to se wiesz. Możesz kurwy przez okno pooglądać, a nie artystki. Dać bilecik.
Tak.
Masz. Jeno nie właź nikomu w oczy, bo te aktory na próbach strasznie wstydliwe.